I upomniała się o ten majątek córka Roździeńskiego, Zofia, że ona przedstawiła dokumenty czy swoje pretensje, że został ten majątek zawłaszczony, że okradł proboszcz nasz tą wdowę Roździeńską i domagała się zwrotu. Ale trafiła do sądu, który był sądem biskupim. Sąd biskupi nie było w interesie jego rozstrzygać na niekorzyść tutaj proboszcza i widać, że te sprawy, które tam w języku łacińskim mam kilka przebiegu tych procesów, to one taka jest próba trochę, żeby zamieść to pod dywan i jakby niczym się nie kończy. Nie mam nawet orzeczenia takiego ostatecznego. Ale pośrednio potwierdza się, że proboszcz się zachował niegodnie, ponieważ mu się grozi nawet ekskomuniką z kościoła, że zawłaszczył ten majątek. Ale przechodzę do clou, bo tu by wam o tym może nie powiedział. Gdyby nie spostrzeżenie pewne, pierwsze to takie, że budowniczym kościoła świętej Anny była Anna Woszczyńska-Roździeńska i Walenty Roździeński. I tak jak w kościele świętej Barbary Stanisław i Barbara są fundatorami, tak tu są namalowani fundatorzy, nie tylko święta Anna, bo święta Anna patronka Anny Roździeńskiej i święty Walenty patron Walentego Roździeńskiego. I nie ja to pierwszy spostrzegłem, bo kiedy się przyjrzymy, to twarz tego świętego Walentego jest dokładnie twarzą, którą się uznaje dzisiaj za autoportret Roździeńskiego. W jego poemacie Oficyna Ferrera jest namalowany Roździeński, więc ta broda, to wszystko wygląda tutaj jakby można powiedzieć bardzo bliźniaczo twarz Roździeńskiego. Naukowcy uznają, że to jest, przynajmniej przyjmują tak, że to jest jego twarz. Ale spostrzeżenie tu jest takie, że biskup ten katolicki jest pokazany w takim trochę złym świetle. I jego tiara, która jest na głowie, tiara biskupia, która w ciągu wieków różnych przechodziła ewolucję, to tiara przypomina tu rogi. Te rogi przypomina, a kto był z rogami? Ano diabeł był z rogami. To jest okres, kiedy się toczyła walka z reformacją, kiedy niewybredne ataki były z jednej i z drugiej strony. I Roździeński, nie będąc katolikiem, musiał się tak samo zmagać z, jak gdyby, z takimi emocjami. Kim był Roździeński? Roździeński dorobił się dużego majątku. Tu sobie w Koziegłowach pozwolił na napisanie poematu, więc to już był ktoś, kto miał czas i warunki ku temu.
Ale to był człowiek, według moich ustaleń, który w ostatnich swoich latach życia był szefem serwisu jakiegoś. Jakiego serwisu? Ano, naprawiali kuźnice, naprawiali koła młyńskie, niemłyńskie, koła wodne, naprawiali miechy, naprawiali urządzenia hutnicze, bo kuźnica to nie jest kuźnia. Kuźnica to trzeba sobie wytopić żelazo z rudy darniowej i sobie trzeba to żelazo uplastycznić i zrobić z niego przedmiot. I Roździeński w pierwszym etapie, to on w ziemi siewierskiej był bardzo ceniony, ale później jakby na emeryturze to pośredniczył w jakichś transakcjach takich, nazwijmy to serwisowych, że mógł być właścicielem hurtowni na nasze dzisiejsze. Ale żeby być tak silny i mocny, to musiał mieć wsparcie. I kto było dla niego wsparciem? Hrabia Kochcicki w Kochcicach. To był taki lider reformacji i poemat, który pisze Roździeński, dedykuje hrabiemu właśnie Kochcickiemu. I tam w nim miał oparcie. Czyli to taki trochę na obcym gruncie człowiek rzucony tu, związany z Anną Roździeńską, która mogła być właścicielką kuźnic w Starej Kuźnicy i w okolicy. To tyle na marginesie. Ten obraz jest przyklejony do nowszego Blejtramu, ale jest tak przyklejony, że nic nie jest wycięte, tylko jest odklejone ze starszego i gdzieś w latach 60. jest przyklejony do nowszego Blejtramu. Na szczęście nic tutaj nie zginęło. Oglądał go profesor Jarosław Adamowicz, on jest dziekanem na SP, bo tutaj mamy takie plany. I on powiedział, że nie ma problemu, może się kiedyś takie warunki stworzą, że odrestauruje ktoś ten obraz. To jest ciekawostka ważna ze względu na historię Śląska, historię Kuźnic, na ważny.
A z którego roku też wieku jest ten obraz?
On jest rok 1620, 1630. To jest XVII wiek, ale dokładnie jesteśmy w stanie powiedzieć ze względu na oficynę Ferrary i tutaj bytność Roździeńskiego. Pamiątki po Roździeńskim się nie kończą tu i pokażę Wam jeszcze drzwi, które pochodzą z tego kościoła. I to jest majstersztyk, to jest kolejna sensacja.
Jak jest wykonany zamek w tych drzwiach. Tu byli specjaliści, jakie tam są majstersztyki. Tam jest kłódka, która przypomina herb Roździeńskiego, serdecznik serce. I niewykluczone, że miał Roździeński bezpośredni udział w wykonaniu tych drzwi do kościoła świętej Anny. Nasz człowiek tutaj, który te drzwi oprawiał, uznał, że nie możemy tych cennych rzeczy po stronie zewnętrznej umieścić. One powinny być widoczne w kościele i tam dokonał takich zabiegów, że zawiasy gdzieś zamienił. Te zawiasy i możemy na te drzwi patrzeć dzisiaj od strony kościoła, o ile kościół tego nie zatka jakimiś gadżetami. To możemy oglądać. Wejdziemy do kościoła, ale jeśli Państwo myślicie, że tu się jakby kończy atrakcja, to nie. Atrakcje historyczne się dopiero zaczynają w kościele. Zapraszam.